Stanowiły odcinki specjalne rozgrywane na asfaltach. I to już ogólny faworyt Paweł Przybylski, Krzysztof Gęborys, Automobil Klub Rzemieślnik, Toyota Celica GT4, oczywiście A-grupowa, odcinek specjalny Karpacz-Karpacz. I z numerem drugim Wiesław Stec, Maciej Maciejewski, Mitsubishi Galant. Jak Państwo widzą, zaczęło się z przygodami. Tu podróżował już Wiesław Stec na jednej felce. Gorąco parzące asfalty powodowały, że sliki strzelały, no i kierowcy mieli wiele, wiele problemów. Nie miał ich przynajmniej na początku Robert Herba z Arturem Skorupą Nissan Sunny. A to już czwórka i Waldemar Doskocz z Aleksandrem Dragonem, robiące coraz większą karierę na rajdowych trasach Renault Clio 16V. I piątka, Krzysztof Hołowczyc z Maciejem Wisławskim, drugi samochód z teamu Toyota Motor Poland, Toyota Celica GT4, tyle że N-grupowa. Miał pan Krzysztof walczyć o zwycięstwo właśnie w N-grupie. Gorąco, wręcz upalnie i na trasie tłumy widzów. A szóstka to Romuald Hałas ze Zbigniewem Atłowskim, tradycyjna już załoga Ford Escort Cosworth, także N-grupowy. I siódemka Stanisław Chowanec, Heinrich Kurus, Matador Rally Team, Ford Escort Cosworth, nasi goście spoza granic Polski. Było ich kilku, kilkunastu w tym rajdzie, a z ósemką Bogdan Henning z Barbarą Stępkowską, Renault Clio Williams, a grupowy, coraz lepiej, coraz skuteczniej jadący Herring z całą pewnością również był zaliczany do faworytów tego rajdu. A to z dziewiątką Andrzej Chojnacki z Piotrem Namysłowskim, prowadzący w Mistrzostwach Polski w N-grupie, ale wystartowali jakby bez przekonania. I dziesiątka Marek Sadowski, Dariusz Dekuczyński, Automobil Klub Rzemieślnik, Toyota Celica GT4. I zobaczą Państwo po kolei i tych najlepszych, i tych, którzy mieli walczyć o miejsca w pierwszej dziesiątce, jak na przykład Ryszard Granica, któremu w jego Mitsubishi Galancie, jak Państwo widzieli, oberwał się tylny zderzak, a był to początek rajdu. Właściwie pierwszy z rozgrywanych odcinków specjalnych. Czternastka Bogdan Ludwiczak z Krzysztofem Szeszką, Ford Sierra, a piętnastka doskonale znany kibicom rajdowym Dariusz Wirkijowski z Marcinem Augustynem, Ford Sierra Cosworth.
I z szesnastką Wojciech Nosalik, Eryk Szafrański, Audi Quattro, już rzadko spotykane podczas rajdów. No właściwie chyba tylko z naszych kierowców, tylko Nosalik jeździ tym samochodem. A 19 Andrzej Koper, Jakub Mroczkowski, Renault Clio Williams A7 w barwach Elfa. Andrzej Koper przyjechał po to, by udowodnić, że po kilku latach przerwy w dalszym ciągu potrafi znakomicie prowadzić rajdowy samochód. I 20 Robert Gryczyński, Tomasz Rybosz, Ford Sierra Cosworth N grupowy i 22 numer Mariusz Ficoń, Marek Skrobot. Skrobot, pilot jeszcze do niedawna Marka Gieruszczaka, ponieważ pan Marek nie ma dobrego samochodu, przeto jego imiennik dosiadł się do Ficonia, jeżdżą Fordem Escortem Cosworthem. 23 to był Maciej Kołomyjski. Ten OS wygrał któżby inny, Paweł Przybylski, wyprzedzając Bogdana Herinka o 8 sekund, Andrzeja Chojnackiego o sekund 9. Czwarty był Robert Herba, piąty Stanisław Chowanec z Czech, szósty Krzysztof Hołowczyc, siódmy Robert Gryczyński, ósmy Waldemar Doskocz, dziewiąty Mariusz Ficoń, dziesiąty Maciej Kołomyjski. A tu jeszcze jeden, któremu nie dopisało szczęście, kłopoty z samochodem, a był to Wiesław Szczytyński z Automobil Klubu Dolnośląskiego. I 68 numer Indrzich Sztolfa, doskonale znany z rajdu Polski, świetny czeski kierowca na Skodzie. Skoda Favorit to także duża niespodzianka w tym roku. Na kilku trasach, w kilku rajdach spisywała się znakomicie. I jeszcze paru Dolnoślązaków. 36 numer Jerzy Wierzbołowski z Maciejem Pasławskim. Sympatyczny zawodnik, z którym rozmawialiśmy przed startem do imprezy. Jemu zależało przede wszystkim na tym, by dojechać, by się sprawdzić. I Filip Rybacki, młody zawodnik z Automobil Klubu Dolnośląskiego Renault Clio 16V. A więc od początku prowadzenie faworyta Pawła Przybylskiego. Widzą Państwo 5 minut 33 sekundy i już kilkanaście sekund przewagi nad najlepszymi. A to właśnie Paweł Przybylski, prowadzący w Mistrzostwach Polski, broniący tytułu. I jego bardzo, bardzo sprawny serwis. Za chwilę przeniesiemy się na kolejny odcinek specjalny. Odcinek specjalny numer 5. Jelenia Góra, Sobieszów, Piechowice, długości 10 km i 700 metrów. To już moment, kiedy dojeżdża do mety tego odcinka Paweł Przybylski. Także tu był najszybszy, o 11 sekund wyprzedzając Bogdana Herinka, o 12 Roberta Herbę oraz o